Witam wszystkich. Myślę, że na tym etapie wszyscy wiedzą już, że powstaje film na podstawie Five Nights at Freddy's. W Polsce nazwany Pięć Koszmarnych Nocy. No cóż, dlatego w dzisiejszym odcinku przedstawię wam wszystko, co musicie wiedzieć przed jego premierą, jak i przeanalizuję trailery, jakie dotychczas zobaczyliśmy. Zaczynajmy! Może najpierw od podstaw. Dla starych FNAFowiczów będzie to oczywiste, ale wolę to tu wrzucić. FNAF to seria gier i książek tworzona przez Scotta Cawthona, która powstaje od dwa tysiące czternastego roku. Film o niej jest planowany aż od dwa tysiące piętnastego. Było z nim wiele problemów, ale ostatecznie przejął to Blumhouse i byli oni dosyć napaleni, by ten projekt dowieść. Jak mogliście już wywnioskować, będzie to horror o nawiedzonych animatronikach. Opowiadana historia będzie alternatywna do pierwszej gry, aczkolwiek o tym pogadamy trochę później. Film będzie trwać godzinę i pięćdziesiąt minut, jest oceniany na trzynaście plus i wyjdzie dwudziestego siódmego października w Polsce, jak i w Stanach. A nawet dwudziestego szóstego, jeśli macie Cinema City blisko. Najważniejsi bohaterowie to Josh Hutcherson jako Mike Schmidt, Piper Rubio jako Abby Schmidt, Elizabeth Lail jako Vanessa Shelley oraz Matthew Lillard jako William Afton czy Steve Raglan. Markiplier też na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest w filmie, ale nic oficjalnie nie wiemy i nasza wiedza jest bazowana na tym, że nie chce się o filmie wypowiadać. Reżyserką jest Emma Tammi, mimo że nie ma żadnych dobrych produkcji na koncie na razie, to fandom dał jej kredyt zaufania. W skrócie film opowiada o problematycznym ochroniarzu Mike'u, jaki idzie do pracy do Freddy Fazbear's Pizza. Okazuje się jednak, że jego zmiana nie pójdzie tak łatwo, jakby tego chciał. Powiedzmy, że animatroniki nie są zbyt gościnne. Dzięki tej pracy odkrywa również całą tajemnicę tej lokacji, którą jest morderstwo piątki dzieci. A więc zanim przejdziemy do konkretnego omówienia fabuły, powyciskajmy, co się da z trailerów. Oczywiście biorąc pod uwagę też inne info jak streszczenia i tym podobne. Nie będę omawiał dwa razy scen, jakie się powtarzają jak coś. Na samym początku widzimy kasetę treningową, jaką Mike ogląda w pierwszy dzień swojej zmiany. Widzimy na nim wesołe przedstawienie głównych animatroników: Freddy'ego, Bonniego i Chiki. Na milisekundę jest tam też ukryty Freddy, mało osób to zauważyło. Następnie główny bohater wchodzi do zamkniętej pizzerii Freddy's i zauważa animatroniki za kurtyną. Mamy pokazany kultowy obraz z kamery z pierwszej gry obok Supply Closet. Bonnie tam oczy otwiera na dwie klatki w ogóle. A chwilę później za Mike'iem widzimy Freddy'ego. As I said, jego zmiana nie pójdzie tak dobrze, jakby tego chciał. Potem widzimy Freddy'ego niszczarkę, co jest dosyć dziwną sceną, ale Mike tylko śni albo wyobraża sobie, że tam jest. Na ujęciu z innego trailera widać, że był tam poprzedni stróż. Cała maszyna jest dalej tajemnicą mimo wszystko, w grach nic takiego nie widzieliśmy. Kolejną ciekawą sceną jest ta w lesie. Mike spotyka tam pięcioro dzieci, jakie są duchami, które nawiedzają postaci z Freddy's. Przez chwilę widzimy poprzedniego stróża nocnego, który krzyczy, a potem widzimy Abby chowającą się w basenie z kulkami, na którą patrzą dość wściekłe animatroniki. Nie jest to jakiś wielki trailer, ale był dosyć fajny. Kolejny jest już trochę bardziej treściwy. Zaczynamy od Mike'a pytającego Steve'a Raglana o pracę ochroniarza w Freddy's. Steve Raglan to nowe imię Williama Aftona, czyli mordercy, przez jaki cały film się dzieje tak naprawdę. Dostajemy krótką historię tego miejsca. Było bardzo popularne w latach osiemdziesiątych, ale musieli je zamknąć. Właściciel jednak dalej nie chce się budynku pozbyć. Widzimy przez chwilę, że Mike zrywa notkę, na jakiej jest napisane Notice of Delinquency. Sprawdziłem i jest to upomnienie o niezapłaconej spłacie zarządzonej przez sąd. Jest to pewnie przyczyna tego, że Mike zadzwonił do Raglana i podjął się pracy w Freddy's. Potem Mike i Abby wchodzą do lokacji, a Mike prosi siostrę, by spała podczas jego zmiany. Trzyma ona tu żółtego misia, jaki może być zapowiedzią jej współpracy, czy cokolwiek to będzie z Golden Freddym. Więcej o tym później. Mamy więcej shotów ich wejścia i rozglądania się po miejscu.
Dziwnym ujęciem jest to z jakimś szczurem w wencie. Prawdopodobnie jest to wentylacja, jaką później Mike ucieka. Następnie wreszcie widzimy biuro, czyli absolutny klasyk FNAF. Mike ogląda kasetę, o jakiej mówiliśmy. Przychodzi do niego jednak niespodziewanie policjantka Vanessa, jaka opowiada mu o historii lokacji, o duszach w robotach i o tym, że ciał nigdy nie udało się znaleźć. Kiedy o tym mówi, widzimy krótkie ujęcie rysunku na lodówce. Jest to prawdopodobnie jeden z rysunków Abby. Słyszeliśmy, że lubi rysować w jej opisie postaci. Dosyć ciekawe, że narysowała bohaterów z pizzerii. W demoreelce, czyli demonstracyjnej wersji sceny, widzimy, jak rysuje jakieś postaci, jakie nazywa swoimi przyjaciółmi. Możliwe, że był to ten rysunek. Cała ta scena jest w ogóle bardzo dziwna, bo dziewczynka mówi, że jej opiekunka Max siedzi na jej koledze. Wydaje się, jakby faktycznie wierzyła, że ktoś tam jest i ciężko powiedzieć, czy chodzi o żółtego Ferdynanda, czy może coś zupełnie innego. Następnie widzimy, że Mike śpi sobie, a pizzeria zaczyna się cała uruchamiać. Animatroniki odgrywają swoje show, lecz nagle wszystko się zatrzymuje, a Mike zaczyna oglądać kamery. Potem widzimy krótki urywek zaciągania czegoś ciała poza kadr. Nie wiemy przez kogo, ale martwy lub nieprzytomny, chociaż come on, to FNAF, no, na pewno martwy, jest jeden z włamywaczy, o których więcej później. Abby natomiast zamiast spać woli poeksplorować sobie pizzerię i trafia oczywiście na nich, no jasne. Potem mamy kilka urywków z włamania, szykują się do niego Carl, Hank oraz Max. Jeden koleś jest niezidentyfikowany. Chyba że wiecie kto to, to nie wiem, możecie napisać, ale ja nic nie znalazłem. Max to ta opiekunka Abby, ciekawie sobie dorabia po godzinach. Widzimy, że Hank zostaje później zamordowany przez Bonniego w schowku. Potem Abby ogląda rysunki ze Spring Bonnim, co przypomina mi bardzo scenę ze Srebrnych Oczu, gdzie Jason też tak robił. Słyszymy, że Vanessa mówi, że animatrony chcą zrobić z siostry Mike'a tym, czym one się stały. Mike dopytuje się, czy można je jakoś powstrzymać, ale policjantka zapewnia, że nie. Animatroniki tutaj też nie są złe, myślą, że pomogą Abby, a dorosłych widzą jako wrogów, przez to, że zostały przez jednego zabite. Leci parę scen, które nie mają żadnego kontekstu poza groźnymi robotami próbującymi ich dopaść, no i na samym końcu widzimy kogoś w kostiumie Spring Bonniego idącego po Mike'a. Jest to tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent William Afton, czyli Steve Raglan, bo on kiedy zabijał piątkę dzieci był właśnie ubrany w ten sam strój. Potem mamy ponownie scenę w lesie, tylko tym razem Mike widzi swojego martwego brata. Jak dowiadujemy się z najnowszego streszczenia fabuły, Mike kiedy miał dwanaście lat był świadkiem porwania jego brata przez nieznanego mężczyznę w parku. Ludzie spekulują, że tym parkiem jest właśnie ten las. Wiele by to wyjaśniało. Od tego czasu Mike stara się znaleźć porywacza. Zaskoczyło mnie to, że to wydarzenie nie ma połączenia z Freddy's, przynajmniej tak wprost. Niektórzy spekulowali, że mógł zamknąć go poza pizzerią, tak jak dzieci zrobiły to z Charlie w grach, ale nie mamy żadnej takiej informacji. Jest duża szansa, że ta cała scena jest po prostu snem, mamy to zasugerowane w tym samym streszczeniu. Warto zaznaczyć, że wcześniej widział tam też narysowanego w piasku królika, co najpewniej jest odniesieniem do Spring Bonniego. Potem widzimy kogoś leżącego w domu, nie wiemy kto to, ale no raczej kobieta. Możliwe, że Vanessa, skoro widzimy ją potem w szpitalu, aczkolwiek równie dobrze mogła doznać obrażeń po pobycie w Freddy's. W kolejnym trailerze widzimy, jak coś się łapie za szyję, więc ja stawiam na Aunt Jane, wcześniej znana jako nienazwany złoczyńca. Ma być ciotką Mike'a, co wzbudza wiele pytań. Niektórzy myśleli, że może być Aftonem, bo na I M D B była najpierw zapisana jako Jane Afton, a nawet, że jest prawdziwą matką Mike'a. Aczkolwiek za mało wiemy o niej, by stwierdzić cokolwiek na pewno. Dużo informacji zdradziło nam streszczenie, jakie już przywołałem. Podobno z całej siły stara się, by Mike nie opiekował się Abby. Zaczęła nawet rejestrować jakieś formalne skargi na niego.
Mówi, że robi to z miłości i troski o dziewczynkę, ale ma jakieś ukryte motywy. Bardzo tajemnicze. Rodzina Mike'a i Aftonów to w ogóle dziwny temat. Mike w grach jest synem Williama, a ujawniono, że ma zupełnie innych rodziców z jakiegoś powodu. Albo Mike nie jest powiązany z Aftonami, w co trochę mi się nie chce wierzyć, albo ich sytuacja rodzinna jest po prostu strasznie skomplikowana. W sensie, skoro brat Mike'a został porwany, a naczelnym porwaczem we FNAF jest raczej William, a Mike potem miał, bo to porwanie było dziesięć lat temu, siostrę, to coś się tutaj nie składa. Chyba że Abby jest córką już tych innych rodziców, którzy zajęli się Mike'iem po oskarżeniach na przykład, jakie padły na Williama, czy coś. Z drugiej strony wątpię, że Mike by nie poznał go jako Steve'a Raglana, no jednak come on. To jest tak trudne, że chyba zostawię to w tym miejscu. Pod sam koniec widzimy jeszcze Mike'a w poprzedniej pracy, bijącego jakiegoś gościa w fontannie. Był wtedy ochroniarzem w galerii, lecz stracił tę robotę, jak wdał się w bójkę. Dlatego szuka pracy u Freddy'ego. Nie znamy powodu napieprzania się, ale widzimy, że Mike biegnie do niego z daleka. Co sugeruje trochę, że raczej nie powiedział mu nic złego. Dalej mamy Williama Aftona wyciągającego nóż, by zabić próbującego uciec Mike'a. Po logo do taksówki wsiada Abby razem z Golden Freddym. Jest to kolejna dziwna scena. Bardzo możliwe, że Golden Freddym jest brat Mike'a, czyli również brat Abby. Możliwe, że wykorzystają ten sam motyw co w Silver Eyes, czyli Golden Freddy zauważy, że Abby jest jego przyjaciółką i postanowi jej pomóc, a nie ją zabijać. A animatroniki pójdą wtedy za Williamem czy cokolwiek. Ale trochę nie pasuje to do tej sceny w lesie? W sensie, kto byłby piątą ofiarą. Więc to by było na tyle w tym trailerze. Przejdźmy do finałowego. Pierwsza scena pokazuje puste biuro i różne kamery, na przykład Pirate Cove czy Hallway. Jest też pokazana kuchnia, po raz pierwszy tak oficjalnie. Co za zaskoczenie, nic tam nie ma! Biuro jest puste, bo stróż zaliczył zgon. A potem widzimy epicki włam do opuszczonej pizzerii dla dzieci. Są chyba jakimiś debilami, bo nie używają rękawiczek ani nic takiego. Okazuje się jednak, że nie tylko Hank zginął, bo Carl także. Przez Cupcake'a. Śmierć, jakiej bym raczej nie chciał, ale nie dlatego, że byłaby bolesna, tylko po prostu żałosna. Na pewno celowo nazwali tego gościa Carl, nie wierzę w nic innego. Dużo się teraz nowego nie pojawia, ale widzimy scenę prawdopodobnie pierwszej rozmowy Mike'a ze Steve'em. Wtedy na żywo. Następnie widzimy, jak Vanessa uruchamia Showtime w Pirate Cove. Mamy ładne szaty robotów, proszę bardzo. I tak jak mówiłem, widać Freddy niszczarce starego stróża. Nie wiemy, czy tak zginął, czy o co tu w ogóle chodzi, skąd by Fazbear Entertainment miało coś takiego w ogóle. Potem mamy wreszcie jakąś scenę z Max. W sensie wcześniej też była, ale na jakąś sekundę to wolałem poczekać z omówieniem. Jest jedną z włamywaczek, jeśli zapomnieliście. Zauważyła jedno z zabitych dzieci, poszła za nim i zobaczyła.
O cholera!
Zagląda do środka i dziecko ją łapie. Nie wiemy, czy umiera, czy nie, ale możemy się raczej domyślić, to FNAF. Potem widzimy los ostatniego ze złodziei. Spotyka Bonniego, a gdy ucieka, trafia prosto na Foxy'ego. Następnie znowu powtarzające się lub nic nie mówiące sceny, no i na sam koniec widzimy jeszcze raz scenę ze Spring Bonnim wyciągającym nóż. Parę dni temu ujawniono jeszcze nowe spoty do filmu. Nie ma co omawiać poszczególnych nowych scen, widzicie je teraz na ekranie. Dużo jest tych klipów, nie wiem, co mam mówić, żeby wszystkie wam pokazać. Zasubskrybujcie, jeśli chcecie, byłoby mi miło. Najciekawsze są oczywiście te ze Spring Bonnim i Abby stojącą obok animatroników. Jeśli chcą ją zmienić w to, czym się stały, czyli ją zabić de facto, to czemu nic jej nie robią? Czy już tutaj pomaga jej Golden Freddy? Pamiętacie w ogóle, jak Abby patrzyła się na rysunki? Nie tylko jej ubiór zmienił się w tej scenie, ale także rysunek Spring Bonniego, który chyba zabija jakieś dziecko? Lecz to nie koniec, bo w kinowej wersji traileru mamy scenę, w jakiej Foxy patrzy się na Abby w basenie z kulkami. Bo w filmie mają powstać również dwie książki o nim. Pięć koszmarnych nocy wersja książkowa i Behind the Scenes. Alright, więc podsumujmy sobie całą fabułę tego filmu na podstawie naszej analizy. Wygląda na to, że wszystko zaczyna się w galerii, w jakiej pracuje Mike. Wydarza się tam coś i bije się z typem w fontannie. Zostaje za to wyrzucony i musi poszukać nowej pracy.
Poznamy tu pewnie rodzinę Schmidtów oraz Max, czyli opiekunkę Abby. W starej, zamkniętej pizzerii Freddy'ego było włamanie i wszyscy uczestnicy zostali zabici przez roboty. Nie złapał ich żaden stróż, bo ten zginął nawet wcześniej, przez co właściciel chce zatrudnić jakiegoś ochroniarza. Mike decyduje się tam iść, żeby mieć jakieś pieniądze na utrzymanie i zapłacenie spłaty w sądzie. Jeśli nie będzie zarabiał, no to Abby zostanie mu odebrana. Zabiera ze sobą swoją siostrę, bo nie ma jej z kim zostawić i idą na nocną zmianę. No nie ma jej z kim zostawić, bo Max tak jakby... no. Każe jej iść spać, a sam rozgląda się po lokacji. Myśli, że będzie to łatwa robota, lecz nie przewidział tego, że animatroniki będą się poruszać. Co więcej, będą próbowały go dopaść. Ale zanim się o tym dowiaduje, idzie sobie spać. Podobno ma nawyk zasypiania w pracy. No ale nie na długo, bo lokacja na chwilę się uruchamia. Potem przyjeżdża do niego Vanessa, czyli policjantka, i opowiada mu historię placówki. Abby natomiast zamiast spać, chodzi sobie po pizzerii. Vanessa pokazuje głównemu bohaterowi Foxy'ego i pewnie też inne animatroniki, lecz nie kończy się to za dobrze, bo ożywają. Od tego czasu jest survival. Mamy cały element horrorowy i bronienie się przed robotami. Abby ucieka, nie wiemy, co się dzieje z Vanessą, ale prawdopodobnie doznaje jakichś obrażeń. Na Mike dalej ukrywa się w lokacji. Nie wiemy, jak pojawiła się tam taksówka, ale Abby najwyraźniej wsiada sobie do niej z Golden Freddym jakby nigdy nic. Golden Freddy to prawdopodobnie zmarły brat Abby, jaki sprawia, że roboty nie są już agresywne. Zresztą nie jedyne zagrożenie w tej restauracji. Ostatecznie po Mike'a przychodzi William Afton, czyli Steve Raglan i no nie wiemy, bo na tym się urywa. Jest on prawdopodobnie porywaczem brata Schmidtów, ewentualnie ich ojcem, ale już ustaliliśmy, że ta wersja wzbudza wątpliwości. Tak to generalnie wygląda. Całkiem możliwe, że niektóre rzeczy będą inaczej poukładane, no bo bazowałem to tylko na trailerach i opisach. No jest też wiele więcej scen i wydarzeń, ale jako że nie dało się ich jednoznacznie poukładać na razie, to je zostawiłem. No powiedzcie mi na przykład, kiedy szczur w wencie chodzi. Na sam koniec pomówmy o kanoniczności filmu, bo coś czuję, że to będzie ważny i sporny temat. Fabuła bardzo różni się od tego, co widzimy w zwykłych FNAFach. Jest bardziej podobna do Silver Eyes tak naprawdę niż FNAF jeden, bo tam Mike siedzi ciągle w biurze, jego siostra nie żyje, Vanessy w ogóle nie ma, a William pojawia się dopiero po albo przed jego zmianą. Oczywiste, że musieli trochę podkręcić całość, by film wyglądał ciekawie, co według mnie oznacza, że nie jest on kanoniczny. W przypadku Talesów na przykład wszystkie wydarzenia da się zmieścić w grach. Przy Fazbear Frights jest to trudniejsze głównie przez Andrew, aczkolwiek w trylogii, jak i tutaj nie da się tego po prostu zrobić. Więc według mnie film będzie działał jak Fazbear Frights. Jest w alternatywnej linii czasowej, ale będzie miał wskazówki do gier. Czytając posty Scotta o fnaf Movie można wnioskować, że chce ten film wykorzystać nie tylko do opowiedzenia fajnej, alternatywnej historii, ale również do rozjaśnienia fabuły gier. Więc to by było wszystko, co musicie wiedzieć przed pójściem do kina na pięć koszmarnych nocy. To dalej boli. Jeśli wam pomogłem, to zostawcie proszę like i subskrypcję. No i cześć.